Szóstej kolejki, a przy okazji przypomnę.
Radek, gratulacje tego obronionego karnego. Walka do samego końca, ale znowu się nie udało w Szczecinie wygrać.
No rzeczywiście, tak jak mówię, remis na pewno nie jest wynikiem, który byśmy wzięli przed meczem w ciemno, ale mówię, zważywszy na okoliczności tego dzisiejszego spotkania, musimy bardzo szanować ten punkt.
No właśnie, nie wzięlibyście w ciemno, ale patrząc na te poprzednie remisy tutaj ze Śląskiem, chociażby czy z Wisłą, to ten punkt smakuje lepiej niż tamte poprzednie?
Wydaje mi się, że to było chyba nasze najsłabsze spotkanie w ogóle, jeżeli chodzi o mecze w Szczecinie. W pierwszą połowę przespaliśmy. Mówię, no na pewno jest to bardzo cenny punkt, ponieważ przegrywaliśmy i do końca dążyliśmy do tego, żeby strzelić tą wyrównującą bramkę. To nam się udało i za to, no i z tego powinniśmy się cieszyć.
Czujesz, że uratowałeś ten jeden punkt dzisiaj dla Pogoni?
Nie, bez przesady. No, cieszę się, że to dało takiego kopa dodatkowego moim kolegom z drużyny, którzy poszli za ciosem i udało nam się zremisować. A mówię, jeszcze żonie obiecałem, że zadedykuję jej karnego i synkowi, więc na pewno będzie szczęśliwa.
Powiedz, jak wyglądał ten karny z twojej perspektywy? Czułeś, że uderzy właśnie w ten róg, czy to była taka decyzja na gorąco?
Nie, wyczekałem do końca i postanowiłem rzucić się w lewo. Tam akurat strzelił zawodnik Lechii Wiśniewski, notabene ten, na którym miałem czerwoną kartkę w zeszłej rundzie, więc w jakiś sposób odpłaciłem się jemu.